Witajcie w kolejnym odcinku z serii Warszawskie Nowości z podserii Małe Inwestycje. Zapraszam do oglądania. Numer 1. Remont torowiska na ulicy Broniewskiego. W ostatnim czasie tramwajarze pracowali nad wymianą torowiska na ulicy Broniewskiego oraz trwały prace na rozjazdach, na przykład na wjeździe na pętlę Piaski. Numer 2. Remont ulicy Kobiałka. Drogowcy w ostatnim czasie wyremontowali nawierzchnię ulicy Kobiałka. Oczywiście prace polegały na wymianie nawierzchni. Numer 3. Naprawy poziomu czwartego pojazdów N57AL Kolei Mazowieckich. To jest informacja niepotwierdzona. Po prostu pod jednym filmem z serii Przypały Warszawy, jeden z Was napisał, że Alicja, która była w odcinku, była świeżo po P4. Faktycznie patrząc na nią było widać, że jest świeża. Numer 4. Przeprowadzki w MZA. W ostatnim czasie po przybyciu autobusów Scania od Michalczewskiego, MZA przeniosło niektóre pojazdy między zajezdniami. Było to między innymi kilka sztuk Solarisów Urbino 12 CNG, które z Kleszczowej poszły na Ostrobramską. Podobnie jeden Solaris Urbino 12 przeszedł z Ostrobramskiej na Stalową. Numer 5. Nowy pojazd nauki jazdy w MZA. Swego czasu po Warszawie jeździł testowy Solaris Urbino 18 Electric, który po testach stał kilka miesięcy na Stalowej. Jednak kilka tygodni temu zyskał warszawskie barwy i służy jako nauka jazdy. Jego numer taborowy to 5859. Numer 6. Remont torowiska Stawki. Ostatnio na ulicy Stawki prowadzono prace utrzymaniowe przy torowisku. Jednak nie udało mi się dowiedzieć, na czym polegały. Numer 7. Głazy po Warszawie. W ostatnim czasie na budowie metra na Karolin, metro poznajdowało głazy. Głazy te wywieziono ciężarówkami z placu budowy i porozrzucano w losowych lokacjach w całym mieście. Numer 8. Nowa sygnalizacja świetlna na Bródnie. Na jednym z niebezpiecznych przejść dla pieszych przez jezdnie i tory tramwajowe na ulicy Rembielińskiej zainstalowano system sygnalizacji świetlnej, co podniosło poziom bezpieczeństwa. Numer 9. Wymiana dylatacji na moście Poniatowskiego. W ostatnich dniach drogowcy zwężali most Poniatowskiego w celu wymiany znajdujących się tam dylatacji. Numer 10. Dylatacje Most Gdański. Prace tutaj polegały na tym samym, na czym polegały te z mostu Poniatowskiego, omawiane w ostatnim punkcie. Numer 11.
Nowy asfalt na ulicy Zamojskiego. W ostatnich dniach drogowcy mieli okazję wymieniać asfalt na ulicy Zamojskiego na Pradze. Numer 12. Remont nawierzchni ulicy Broniewskiego. W ostatnim okresie na ulicy Broniewskiego drogowcy zerwali starą nawierzchnię asfaltową i położyli świeżą. Numer 13. Nowa droga dla rowerów. Na ulicy Warszawskiej niedawno oddano brakujący odcinek ścieżki rowerowej. Numer 14. Remont ulicy Lalki. W ramach remontu wymieniono nawierzchnię ulicy Lalki. Ale prace nie polegały tylko na wymianie asfaltu, ale również na remoncie nawierzchni chodnika. Numer 15. Małe remonty przy Górczewskiej. W ostatnim czasie drogowcy wyremontowali chodnik na ulicy Górczewskiej. Numer 16. Remont na Kasprzaka. Prace polegały na tym samym, na czym polegały te omawiane kilka punktów temu z ulicy Lalki. Numer 17. Remont alei w Parku Skaryszewskim. W Parku Skaryszewskim wymieniono bowiem nawierzchnię i infrastrukturę otaczającą główną alejkę. Numer 18. Reorganizacja parkowania na Płytowej. Niestety nie wiem, na czym polegała ta reorganizacja, ponieważ w chwili montowania tego odcinka nie udało mi się znaleźć artykułu o tym. Numer 19. Ogrody deszczowe. Niedawno w rejonie ulicy Umińskiego otwarto nowe ogrody deszczowe. Numer 20. Azyle na ulicy Księcia Ziemowita. Jak informuje Zarząd Dróg Miejskich, na styku ulic Księcia Ziemowita i Swojskiej przejście dla pieszych zostało przesunięte i wyposażone w azyl. Przed zebrą zmieniona została geometria jezdni, co utrudni rozwijanie dużych prędkości przez kierowców. Numer 21. Nowe dylatacje na Rozwadowskiego. W ostatnim czasie ZDM zakończył wymianę dylatacji w ulicy Rozwadowskiego. Numer 22. ZDM skontrolował obiekty przy drogach. Miało to na celu sprawdzenie, czy żaden z tych obiektów nie wystaje w rejon pasa drogowego lub został postawiony samowolnie. Numer 23. Źródełko do picia Park Księcia Janusza. Zainstalowano tam bowiem źródełko do picia z możliwością napełniania bidonów, picia na miejscu oraz pojenia psów. Numer 24. Wymiana nawierzchni na Czerniakowskiej. W ostatnich dniach ZDM wymienił część nawierzchni ulicy Czerniakowskiej. Numer 25. Zakończenie zazieleniania podwórek na ulicy Pawiej. Na przełomie ostatnich lat oddawano kolejne zazielenione podwórka na ulicy Pawiej. Aktualnie zakończono roboty. Numer 26. Pomnik na stacji Warszawa-Włochy. PKP PLK, prowadząc parę lat temu pracę w rejonie przystanku, odkryło stary rozkład jazdy wyryty w kamieniu. Kilka dni temu odsłonięto go jako eksponat na stacji Warszawa-Włochy. Numer 27.
Nowy asfalt Wisłostrada. W ostatnim czasie drogowcy wymienili asfalt na kolejnym odcinku Wisłostrady. Numer 28. Lokomotywa Kolei Mazowieckich zyskała patrona. Ostatnio Koleje Mazowieckie niehucznie dały lokomotywie Gamma 111 EB patrona maszynisty Rafała Kamińskiego, tragicznie zmarłego 1 lipca tego roku w wypadku jego pociągu z tirem na przejeździe kolejowym. Numer 29. Remont ulicy Niesulickiej. Drogowcy przeprowadzili generalny remont tej ulicy, gdyż zastąpili nawierzchnię szutrową asfaltem. To na tyle z tego odcinka. Dzięki za uwagę.